Siemandero, witam Was serdecznie, z tej strony Rekin Biznesu. Widzimy się dzisiaj na odcinku Krypto Emerytura, dlatego że zrealizowaliśmy następny zysk, sprzedała się Solana, moi drodzy. I dzisiaj podejmiemy następne kroki odnośnie tutaj kryptoemerytury. Moi drodzy, tak to powtarzam cały czas, ktoś mnie się nawet zapytał, czy byłem kiedyś księdzem lub kapelanem. Nie, nie byłem i nie jestem. Aczkolwiek nie wiem, tak mi to przychodzi e, samo z siebie. Dobra, e, nieważne, lećmy dalej z tematem, bo jest o czym pogadać dzisiaj, moi drodzy. E, porozmawiamy sobie tutaj o zakupie dwóch projektów. Ja już wcześniej z rana wszedłem na ten portfel, zaznaczyłem te dwa projekty. Pokażę mniej więcej, czym one się charakteryzują. One są z y, tutaj ramienia DeFi, obydwa. Mam nadzieję, że tak jak Tornado Cash, które no niestety ja nie zrealizowałem tego zysku. Troszeczkę powiem Wam, przemyślałem ostatnio te nasze inwestycje na portfelu kryptoemerytura i uważam, że pewne rzeczy trzeba robić z marszu. Znaczy z marszu, o to chodzi, że po prostu warto zrealizować stuprocentowy zysk. Dlatego, że mm, pokazując właśnie na Tornado Cash Wam taką sytuację, mielibyśmy dzisiaj sto procent więcej e, tego e, wartościowego kapitału na reinwestycje, a tak e, w sumie zobaczcie, cofnęło się to wszystko w dół. E, wezmę tu na jednodniowym, żeby Wam pokazać. Cofnęło się to wszystko w dół, trzeba było to sprzedać po prostu na dziewięćdziesiąt sześć, a teraz zobaczcie, mamy korektę ceny i będziemy lecieli w dół. I powiem Wam, że ten czas, który będziemy znowu czekać na jakieś odbicie, no nie, nie jest adekwatny do tego, co moglibyśmy robić dalej, tak? pięćdziesiąt dolców można było wrzucić na jeden projekt, który jest w dołku i czekać po prostu na następne sto procent zysku. I ja przemyślałem tą całą koniunkturę tego naszego portfela kryptoemeryturę i postanowiłem troszeczkę zmienić tutaj koncepcję tej inwestycji. To znaczy, projekty, które są takie jak Tornado Cash, czy tam te, co dzisiaj kupimy, po prostu ustalać na sto procent zarobku. Daje to nieduże w sumie pieniądze, bo dzisiaj zainwestujemy po trzydzieści dolców, tam jest chyba sześćdziesiąt z kawałkiem wolne. Ale powiem Wam tak, sześćdziesiąt dolców, zrobić sześćdziesiąt dolców następne, to jakby to nie liczyć, to gdyby nawet dolara za-, zaokrąglić po cztery, to daje nam dwieście czterdzieści złotych, moi drodzy. Nie jest to mało, a reasumując to, mamy później dwa razy po sześćdziesiąt dolarów, żeby zainwestować i to już nam napędza następny schemat, czyli następne sto procent robimy nie już od sześćdziesięciu dolarów, ale robimy już od stu dwudziestu, moi drodzy. I dlatego dzisiejszy odcinek jest, myślę, tak mega ważny, bo zmienia koncepcję pewnych tutaj założeń. W ogóle ta seria ma się coraz lepiej i jest bardzo dużo osób, które dołączają, oglądają, mówią, że fajnie, że znaleźli ten kanał, że jest super, że fajnie tu mówię w prostym, zwięzłym językiem.
Nie owijając niczego, ani nie pokazując pewnych założeń, tylko po prostu to, co się dzieje na rynku i to, co realizujemy. Moi drodzy, chciałbym Wam powiedzieć jeszcze jedną taką bardzo, bardzo ważną rzecz. Inwestowanie tutaj na portfelu Binance, czyli kryptoemerytura, wiąże się z ogromnym ryzykiem. ryzykiem. I ja nie będę za każdym razem powtarzał, że to nie jest porada inwestycyjna, że ten program to tylko i wyłącznie moje indywidualne podejście do pewnych zagadnień i moje indywidualne tutaj inwestycje. To, że ktoś to obserwuje, nie wiem, naśladuje, czerpie z tego pewne jakieś tam informacje, pewne jakieś mm, rzeczy, które są przydatne mu przy jego inwestowaniu, no to jest to brane tylko na jego odpowiedzialność, bo pojawiają się pewne rzeczy w świecie kryptowalut, mamy spadki cen i to dosyć ogromne, moi drodzy, i ja też mam spadki, też nie unikam pewnych rzeczy, kiedy, które robię w świecie kryptowalut, bo to, że ja prowadzę ten projekt, to nie znaczy, że nie mam swoich prywatnych jeszcze innych inwestycji i często ryzykuję na samym początku, wchodząc w coś, licząc na to, że może to da zarobić, a jak nie da zarobić, to po prostu zainwestowałem tyle, ile mogę stracić. Dobra, to Tornado Cash to mówię e, troszeczkę gdzieś tam e, no źle pomyślałem. Ale zobaczcie, mamy tyle otwartych zleceń, że te Tornado Cash ustawiliśmy na sto na sprzedaż, nie wiem kiedy się otworzy, N I R też ustawiliśmy na sprzedaż, mamy R W N też na sprzedaż i mamy te trzy kryptowaluty, które mam nadzieję pójdą w dół, będą miały korektę i będziemy mogli je kupić. Dzisiaj dołożę do tego całego naszego portfela dwa następne projekty. Moi drodzy, wejdę tutaj na rynki, wezmę na moje ulubione i pokażę Wam te dwa ostatnie projekty, które zaznaczyłem i które będziemy się dzisiaj zajmować. Słuchajcie, pierwszy projekt to jest E P S. E, zobaczcie, ma to korektę teraz, e, poszło to do góry i ja myślę wejść w ten projekt, dlatego że jeżeli zobaczymy to na jednoweekendowym, na jednoweekendowych świecach, zobaczcie, to ryje, można powiedzieć, e, lekko już dno. A więc e, zobaczcie, jego szczyt było prawie dwanaście dolarów, dzisiaj mamy poniżej jednego dolara. I gdybyś, gdy będziemy jednodniowe świece, będzie można zobaczyć, że tu charakterystyka tego mniej więcej wejścia, ja bym ustawił na osiem, zero osiemdziesiąt dwa, ale ja ustawię wyżej, na zero osiemdziesiąt pięć, moi drodzy. Żeby Wam pokazać, czym charakteryzuje się ten projekt E S P, jest to projekt związany, zobaczcie, tu mamy kurs tego Ellipsis, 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 bo zaraz ktoś mnie tu po-, poprawi, że niepoprawnie wymawiam, że nie jestem typowym Angl-, Anglikiem czy Amerykaninem, Po prostu ja mówię tak, jak ja to uważam za stosowne. No, niestety, no ktoś, kogoś to kuje w uszy, ja wiem. Będę starał się poprawnie to wymawiać i poprawnie to tutaj formować. E P S, w skrócie nazwa tego projektu. Zobaczcie, minus dwanaście procent i teraz zobaczcie, co tu się dzieje. Projekt powiązany z platformą DeFi, najlepszy wybór dla bezpiecznej, stabilnej wymiany o niskim poślizgu B S C, zbudowany na Binance Smart Chainie. Moi drodzy, tutaj możemy zobaczyć sobie, że kiedyś, nie, kiedyś, no to jest artykuł z drugiego kwietnia, Binance ogłasza E P S i Auto jako dwa nowe aktywa e, swojej platformy. Czyli było to jako innowacja oparta w sensie, że Binance się tym zajmował. Uważam, że gdzieś to ma potencjał na to, żeby się odbić od tego progu spadkowego i żebyśmy mogli na tym sobie tutaj zarobić jakąś odpowiednią kwotę. Ja powiedziałem, ustawiam ten, ten zakup na mój... O, ustawiam ten zakup na zero osiemdziesiąt pięć. Mam sześćdziesiąt sześć dolarów dokładnie wolne, więc biorę pięćdziesiąt procent zakupu, trzydzieści dwa dolary trzysta i biorę, otwieram pozycję, moi drodzy, na E P S-ie. Jeżeli mi ta pozycja się zakupi, będę to obserwował, to ja od razu w moich planach, które zakładam na kryptoemeryturze, robię sto procent i zamykam pozycję, tak? Czyli jeżeli kupię to za zero osiemdziesiąt pięć, ustawiam jeden siedemdziesiąt pozycję wyjściową i po prostu zgarniam sto procent zysku. I na niektórych pozycjach będziemy tak działali. Dlatego, że powiedziałem, te dwadzieścia pięć dolarów, jeżeli zarobimy, łącznie mamy od razu pięćdziesiąt i to pięćdziesiąt będziemy mogli reinwestować w jeden projekt następny, który jest gdzieś w dołku. Dlaczego ja nie kupuję takich projektów? Może ktoś powiedzieć, no tak, ale są nahypowane, jest można kupić inne projekty. Będziemy i takie projekty kupowali, moi drodzy. To nie jest tak, że ja skupiam się tylko na jakichś śmieciach gdzieś tam w dolnej granicy czy na jakichś dołach. Ale powiem wam tak, że każdy projekt ma swoją, swój dół i swoją górkę. Jeżeli widzimy jakiś projekt, który porusza się gdzieś po bandzie dolnego tego swojego progu, pewnie za jakiś czas, nie wiem, być może on będzie dalej spadał, no przecież ja nie jestem też tutaj Maciejem Wróżbitą i nie, nie, nie jestem w stanie powiedzieć, kiedy to odbije, ale za jakiś czas e, zrealizuje się ten zysk. Moi drodzy, ostatnia moja inwestycja D M G na e, giełdzie KuCoin, na której również jestem i zrobię taki cykl poświęcony inwestuj e, w projekty kryptowalutowe na giełdach krypto i pokażę Wam wtedy moją giełdę KuCoin, tam gdzie mam swoje prywatne moje pieniądze, tak? I tam, moi drodzy, ostatnio D M G czekałem ponad miesiąc. Ustawiłem sobie wystrzał, który będzie na D M G, bo sprawdzałem świece, były takie wystrzały. I był teraz ostatnio taki wystrzał i zgarnąłem to, co miałem zgarnąć, moi drodzy. Nie była to duża kwota, ale sto dolców wpadło mi zarobku. A więc cierpliwość w inwestowaniu i, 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 i można powiedzieć plan, jaki się przygotowuje i realizacja jego często sprawdzają się w jakimś określonym czasie i dają nam określony zysk, moi drodzy. No jest to fundament e, założenia inwestycyjnego. To nie może być tak, że my nie wiemy, co chcemy zrobić na rynku i otwieramy po prostu rynek i kupujemy coś i nie wiemy, czy kupić to na tym płaszczyźnie, czy kupić na tamtej, a jaki projekt kupić, a może ja przeczytam, a wejdę tu na hypie. Nie, widzicie, ja znalazłem projekt E P S, zobaczyłem, jak on się kształtuje, czym się charakteryzuje. Ludzie też mnie pytają, e, jak ja znajduję te projekty. No moi drodzy, szukam na rynku, patrzę, czytam dużo wiadomości, jestem aktywny na Twitterze, mało, mniej na Telegramie, ale wchodzę w różne wiadomości, jestem na różnych portalach, później wchodzę w wujka Google, googluję to, co jest do przeczytania na temat tego danego projektu, obserwuję, jak to się porusza, obserwuję Telegram, ile tam jest osób, Twitter, jak jest aktywny zespół, mapa drogowa, no wszystko po kolei gdzieś tam zlepiam do tego, do tej kupy i uważam, że wtedy można w to zainwestować pieniądze. Czasami powiem Wam, że są trzy obietnice na projektach kryptowalutowych, można naobiecywać różnych rzeczy. Projekt jest wyhypowany do maksa, to co dzieje się teraz na projektach N F T, a później przychodzi korekta i nie ma siły się ten projekt po, po, ponownie e, odbić, dlatego że wszyscy, którzy mieli na tym zarobić, po prostu skeszowali się i zostaje, zostają ludzie, którzy liczą na ogromne zyski. I ciężko im się pozbyć tego projektu, no bo weszli wysoko, a teraz są stratni. I dlatego ten projekt stoi w miejscu czasami. I tak jest w większości projektów, które są na olbrzymim hypie. Dobra, wracając teraz do rynku. Drugim projektem jest projekt U F T. Zobaczcie, na jednodniowych on idzie cały czas do dołu. Gdybyśmy zobaczyli to na jednoweekendowych świecach, również ma gdzieś spadek i to z sześciu dolarów maksa, który pojawił się na giełdzie, do jednego dolca. Ja myślę, że można by było ustawić to wejście tutaj gdzieś w granicach dziewięć pięć, dziewięć pięć można by było, nawet dziewięć można by było ustawić. I tak ustawimy, ustawimy dziewięć, moi drodzy.
Ale żeby to Wam pokazać, że to projekt też również e, z platformy DeFi, przygotowałem tutaj U F T, zobaczcie, jest to Unilend Finance. E, zobaczcie, tutaj mamy na Twitterze aktywnie to, co oni uczestniczą i to, co oni robią. Jeżeli wpiszecie sobie wujka Google, od razu Wam się pojawiają najnowsze wiadomości. Jeżeli wejdziemy na ich stronę Unilend Finance, poczekam, jak nam to się otworzy. Zobaczcie, również zajmuje się ta strona ujawnieniem prawdziwego potencjału DeFi. Tu przedstawiamy token i tak, i tak dalej. Nie będę Was zanudzał. E, czym się charakteryzuje cechy, to wszystko jest do przeczytania, moi drodzy. Ja uważam, że każdy inwestor, który nawet obserwuje moje ruchy e, i patrzy to, co ja kupuję, to i tak powinien skorzystać z tej strony, zobaczyć, czym się charakteryzuje, dokładnie przeczytać, e, co jest grane. Tu mamy zespół, tak, tu blog i wiadomości mamy, no wszystko to, co jest ważne w sensie tego danego projektu, tak? Więc możecie sobie zerknąć, popatrzeć, poczytać i podjąć decyzję e, jako wy indywidualni inwestorzy. I tutaj zobaczcie, mamy, działa na Polygon i Ethereum, e, zaś jeżeli można by powiedzieć platforma DeFi. Wchodzę z powrotem na Binance i tak jak powiedziałem, ustawiamy sobie go na dziewięć i pół zakup, tak? Czyli bierzemy zero przecinek dziewięćdziesiąt pięć, biorę sto procent w tym momencie, tak? trzydzieści trzy dwadzieścia pięć i kup U F T. No, zlecenie otworzyło się, jest, mamy utworzone zlecenie. I teraz reasumując to, co dzieje się tutaj na portfelu Krypto Emerytura. Coraz więcej pojawia się projektów, które, tak jak powiedziałem, będą nastawione tylko na stuprocentowy zysk. Czyli będziemy zamykać te pozycje na stuprocentowym zysku, a projekty długofalowe, takie jak na przykład, nie wiem, Bitcoin, Ethereum, Ethereum cały czas mamy otwartą tą pozycję na zakup na dwa tysiące dziewięćset, będziemy po prostu kumulować. Część pieniędzy będziemy przeznaczać i to niech sobie leży. Oczywiście w pewnym momencie, kiedy będą osiągały swoje nowe A T H te projekty, będziemy realizować również zyski i na tym. Będziemy też kumulować pewne pieniądze w sensie stablecoiny B U S D do tego, żeby mieć te ka-, mieć ten kapitał po prostu, kiedy rynek będzie się korektował i to znacznie. Bo moi drodzy, jest coraz głośniej o tym, że kryptowaluty mają dużą adopcję, że szykuje się spektakularny wzrost jesienią Bitcoina, Ethereum i tak dalej, i tak dalej. Cardano ma za chwilę uruchomić swój e, smart contract. Zobaczymy to wszystko, jak na razie można poczytać. Ethereum ma problemy. Zobaczymy, jak Cardano będzie sobie radziło. To nie jest takie proste. Ja opowiadałem to w wielu moich filmikach. Wprowadzić coś innowacyjnego w swój projekt, to wymaga czasu, odpowiedzialności, pewnych schematów i wszystkiego, co jest związane z uruchomieniem tego. Błędy, to co było ostatnio na Ethereum. No, moi drodzy, to nie jest rzecz, którą się robi w ciągu tygodnia czy miesiąca. Polkadot buduje swój, e, można powiedzieć, blockchain już ileś czasu i zobaczcie, jeszcze jest jeszcze daleko, daleko. I tak samo jest z, z tutaj blockchainami, które już są od dawna z nami. Ethereum, A D A i tak dalej. Wprowadzają pewne innowacje, ale to wszystko będzie okupione, okupione moim zdaniem długim, jeszcze długimi miesiącami jeszcze różnych poprawek i rzeczy, które będą się działy. Zobaczcie, wprowadzony jest Polygon, Matic i DeFi, które się tam otwierały, były narażane na od razu ogromne ataki, na ogromne kradzieże, na zrzucanie pieniędzy, bo było modne wejść tam, tania opłata, na Cardano ma być bez opłat, to zobaczcie, ile tam ludzi się przeniesie, będą, będą oferowane ogromne procenty. Ja w to na pewno na razie nie będę wchodził, moi drodzy, bo nie chcę stracić pieniędzy, tak jak straciłem to na Polygonie, na Iron Finance. Było to pięknie, ładnie opakowane, wszystko nowe, miało wszystko funkcjonować, później przyszedł crash, e, wszyscy zaczęli sprzedawać i obudziliśmy się z ręką w nocniku, moi drodzy. Pewnie, że każdy ci powie, a no to było od razu widać, że to jest scam, bo to jak są tacy mądrzy ludzie, ja to po-, chciałem powiedzieć również, e, którzy wszystko wiedzą, którzy są omnibusami i od razu wszystko widzą, to ja bym chętnie zaprosił ich na mój Discord, żeby udzielali nam, nawet mi, powiem drodzy wam, żeby udzielali mi wskazówek, dawali sygnały, że to jest scam, dawali sygnały do wejścia w projekty, które lecą do góry i żebyśmy wspólnie zarabiali grube miliony i nie musieli pracować, tylko żebyśmy sobie otwierali codziennie komputer, wchodzili na Binance, wchodzili na inne giełdy i żebyśmy kupowali pro, pro, projekty, które według nich, jak są tacy fantastyczni i tak potrafią przewidywać wszystko, zyskują i zarabiają kupę pieniędzy. Bardzo serdecznie zapraszam takie osoby, będzie mi miło je tam przyjąć i powitać na moim Discordzie. Chciałbym ró-, również tu powiedzieć, że Discord, który funkcjonuje, ma ponad tysiąc osiemset osób tutaj już i są otwierane nowe zakładki. Jest ogromna rzesza ludzi, którzy grają w gry N F T. Powstają nowe zakładki odnośnie e, odpowiednich gier. Teraz utworzyliśmy Polka Monster zakładkę. Jest zakładka Axie Infinity, jest zakładka N F T ogólne, ale mamy też ró-, również zakładki związane z ogólnym kanałem. Jest kącik wiedzy, gdzie można wiele rzeczy się dowiedzieć i wejść w świat kryptowalut, nie szukając niczego po internecie, moi drodzy.
Kryptoemerytura, następny krok zrobiliśmy. W tym tygodniu postaram się nagrać odcinek na, na koniec tygodnia już, ewentualną korektę tych naszych zakupów, ewentualne znowu wyjścia, progi, żebyśmy zarabiali, bo zobaczcie, sprzedaliśmy dwa projekty i zarobiliśmy na tym około sześćset procent. I cały portfel, gdybyśmy zerknęli, moi... O, tu mamy Torna pokazanego. Cały portfel, gdybyśmy zerknęli, dziewięćset czterdzieści dwa dolary w obecnej chwili. Mam nadzieję, że jeżeli przyjdzie jesienny boom, zrobimy z tego co najmniej sto procent i zamkniemy się na cashu w, w okolicach dwóch tysięcy dolarów. Jest to taki plan mój i chciałbym do tego dążyć, żeby zamknąć rok na dwóch tysiącach dolarów i wejść w korektę z tutaj ogromną furą pieniędzy na następne inwestycje. Jest plan, jest cel, wiecie dobrze jaki. Dołączajcie do mojego kanału, polecajcie go, niech się rozrasta, niech bądźmy, bądźmy siłą, doradzajmy sobie wzajemnie, piszmy sobie same przyjemne, dobre rzeczy na temat inwestowania w kryptowaluty, bo powiem Wam, że każda dobra informacja, każdy dobry komentarz, każda dobra podpowiedź przybliża każdego z nas do tego, żebyśmy osiągnęli tu swój cel, sukces, zarobek, a myślę, że o, o to w tym wszystkim chodzi, żebyśmy byli ludźmi, którzy cieszą się z tego, że mogą po prostu ograć innych, tak? Że mają zysk, że zrealizowali go, że mogą spełnić swoje marzenia, mogą być ludźmi, jak to się mówi, zarobionymi. Tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że odcinek mega ciekawy. Dajcie łapki w górę, pokażcie, że naprawdę jesteście tutaj z Rekinem Biznesu. Polecajcie kanał. Serdecznie Wam za to dziękuję. Wszystkim ludziom, którzy mnie wspierają, którzy wpłacają jakiekolwiek dodatki, serdeczne Bóg zapłać za to. Jest to naprawdę bardzo miłe i przyjemne. Nie wiem, jak podziękować. Będę się starał tutaj pokazywać, żebyście sobie mogli skorzystać w tych audycjach i odbić to ze strojoną siłą. Dziękuję serdecznie, trzymajcie się, cześć.